Politycy często obrzucają się błotem. Widziałeś to wiele razy. Politykom wydaje się, że ich praca polega na robieniu spotów za siedem milionów. A potrafisz sobie przypomnieć, kiedy rozmawiali z tobą poważnie o podatkach? Czy wiesz, że w Wielkiej Brytanii zapłacisz podatek dopiero jak zarobisz rocznie czterdzieści tysięcy dwa złote? Czy wiesz, że w Niemczech zapłacisz podatek dopiero jak zarobisz rocznie trzydzieści cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć złotych? Myślisz, że to tylko wybrane państwa? To zobacz. Jaki z tego wyciągnąć wniosek? W Europie nie płacisz podatku, jeśli nie zarabiasz dużo. Masz przejściowe problemy, szukasz pracy bądź jesteś na niskiej umowie śmieciowej. A w naszym kraju? W Polsce kwota wolna od podatku to tylko trzy tysiące dziewięćdziesiąt jeden złotych. Najgorsza w Europie. Co oznacza, że bez względu na twoją sytuację materialną niemalże zawsze zapłacisz podatek. Nawet jeżeli zarabiasz dwieście pięćdziesiąt osiem złotych miesięcznie. dziesięć lat w Unii Europejskiej, dziesięć lat świetlnych? Owszem, jesteśmy dziesięć lat świetlnych za Europą, jeśli chodzi o system podatkowy. Solidarna Polska jako jedyna proponuje zwiększenie kwoty wolnej od podatku do dwudziestu pięciu tysięcy złotych rocznie, co będzie oznaczało, że nie zapłacisz podatku, jeżeli nie będziesz zarabiał powyżej trzech tysięcy złotych. Solidarna Polska. Chcemy, aby większość Polaków płaciło niższe podatki.